Siemanko, z tej strony Mati, to w kolejnym odcinku z Among Us. Zaczynamy od razu gierki. E, Od razu sobie założę. Stwierdziłem, że jednak założę. Lecimy w tą grę. Ogólnie jak teraz gram, wypuszczono nową aktualizację, no i widzi- jak widzicie, się bardzo dużo zmieniło, bo to wyglądało tak. A teraz wygląda tak, tu jest coś, tu jest wszystko rozpisane. Kod do pokoju, ustawienia pokoju, no wszystko pięknie, ładnie. Wszystko jest pięknie rozpisane i to jest super. Dobra, jednak wejdę w grę, bo nikt nie dołączył do mnie, więc dołączę do kogoś, no i zobaczę, co tu się dzieje. Dawajcie. To, tu jest czat. Też żeby trzeba było zobaczyć wiadomości, tutaj trzeba było wchodzić, a teraz sobie tutaj macie te wiadomości wszystkie, co piszą tutaj na czacie, to macie tutaj te wszystkie wiadomości rozpisane na górze ekranu, więc bardzo fajnie. O, zobaczcie, widzicie to, no i super. Więc fajna jest muzyka, tutaj wszystkie role są rozpisane i tu emotki fajne. Naprawdę mi się to bardzo podoba. Jest, widzowie, zaczyna się. Zaczynamy, fajny dźwięk jest. No i steleportowało, no i zaczynamy pierwszą rundę. Crewmate'em jestem, dobrze. I ciekawe jakim? Noisemakerem. No, ciekawe co on robi, jestem ciekawy bardzo co on robi. Dobra, idziemy robić taski od razu. O, tu jest mapa, spoko. Robimy kartę od razu, pyk. Aha, tu są kroki jakieś, tak? Są jakieś balony w ogóle, to chyba jest jakaś rocznica Among Usa, może czy coś takiego. Nie wiem, ale tak może być w sumie. Pójdziemy tam do Shieldsów zobaczyć. What? Ciało. Dairy. Dairy, Dairy zabił, Dairy zabił, Dairy, Dairy, Dairy. Więc ja go wywalam. On ma level pierwszy, Bambik, pięćdziesiąty ósmy. No siedemdziesiąty szósty. Tryhardzik. No i się mnie posłuchali na szczęście i wywala. Bye bye, jak to się mówi. Nie był. No nie, no i koniec.
Jak działa Noisemaker? Halo? Ktoś mi to, mi to wytłumaczy?
Bo nie mam pojęcia. Dobrze, tutaj dawaj emergency, niedobrze. Co się tutaj stanęło, co? No, no nie, no ej nie. No, no, no. Dlaczego tak twierdzisz, człowieku? Co tam pisał? Ruset lat. Ty, to, no. Dobra, niech będzie. O, tylko jeden. Ten Ruset lat na mnie zagłosował. Ten wywala. Ciekawe, czy jest impostorem. Nie był. A jednak. Ja tym swoją rolą to nic nie robię. No bo nie wiem, co ma ona robić. Na razie spokój, cisza. Jednak, jednak nie. Bob zginął. Oj, oj, niebezpiecznie. Co my tutaj zrobimy? Chyba z of no. No to lecisz, człowieku.
Wszyscy skipowali. No ciekawe, dalej jest dwóch impostorów. Bardzo niedobrze ogólnie. Dobrze, dawaj, rób to. Okej. Czy tam na dole? Dobra, ja wszystkie taski zrobiłem już. Teraz tylko muszę obserwować. Uuu, ciekawe. Dobrze, dawaj. Ciało znalazłem. I nie wiadomo, kto to zrobił. Dobra, zagłosuję na tego, co pierwszy głosował. Mote Homej, tak? Masz głosa. A nie wiem, jak działa ten noisemaker. O co chodzi? Bo to, to nie wiem, to nie ma sensu ta rola. Jakby. cztery, siedem, cztery, pięć, trzy. Czy panda jest podejrzanym? Nie wydaje mi się, więc chyba będę z nim biegał. Już jeszcze troszkę tasków im zostało. Ja już wszystkie zrobiłem, także nie wiem, o co chodzi. No bo to jest klon! Ha! No dobra, chodź tu. No, co teraz? Bambiku, no. Ktoś się zmienił. Kto to był? Zmienił się ktoś, tylko kto to mógł być? Ja nie wiem, kto to mógł być. Ten może być. Tick pom, tick, tick prompt. Głosuję chyba na niego, no nie wiem. Okej. To jest równo. Dalej dwóch impostorów, najgorzej, dobra, nie trzyma. O nie, światło zgasa, najgorzej. Idziemy szybko do elektryka naprawić, dawaj, dawaj. Naprawili, okej. Chodź tu, chodź koleżko. To uciekasz. No i ciało. Nie wiem już, ja już nie wiem kto co robi, nie, ja nie wiem co robić tutaj już, to nie wiem. No też I am done in the task, tylko że
Ktoś nie robi tasków w ogóle. Nikt.
jakby nie wiem, o co chodzi, no masakra jakaś. Ja mógłbym za tika zagłosować i by wyleciał. No i poszło, debil. No trudno. O, reaktor idziemy naprawić, dawajcie. Każdy jest tutaj, okej, dobrze. Panda i kto tam poszedł jeszcze? Panda. Panda jeszcze ktoś tam. No i panda jest. Tak to działa. Jak jestem w tej. No nie, bez sensu. Ogólnie teraz po nagraniu już się dowiedziałem, jak działa ta rola i ona powoduje to, że kiedy umrę, to wszyscy dostają sygnał, że umarłem i wszyscy już wiedzą, gdzie leżę. No i tyle z tej roli właśnie. Dobra, wychodzę i idziemy do kolejnej gierki. No i zaczynamy kolejną gierkę. Tym razem jestem znowu crewmate'em i będę inżynierem. Dobra, mogę korzystać z ventów. Dobra, szybko robimy zadanka. Okej, szybkie ciało, spoko. Knowingag? Nie, to jest to. Czekaj, on...
Nie wiem. Daję tego. O, i se poleciał. Jak nie, to będzie Queen waga, nie? Yy, zobaczymy. Był. No i pięknie, mamy jednego z głowy. Jeszcze jeden i będzie zrobione wszystko. Ja tylko kartę zrobię. No co ty robisz?
Nie zrobię.
Pięknie, w końcu. Dawajcie, lecimy. Kolejne ciało! Nie wiem, come up. Możliwe, możliwe, że... Maybe, maybe. No gdzie było ciało? Zobaczmy. Jeżeli nie był, to tamten. Nie był, dobra. Czyli Twigri, tak? Twigri? Gdzie tak nazywa, okej. jeden, osiem, trzy, dwa, cztery, pum, pum, elo. Czemu nikt nie robi? pięć sekund, no i koniec. I koniec mamy to. O, ciało. Jaką miał, jaką miał defense, nie? Twigri jest impostorem. Twigri jest impostorem. No widziałem, jak zabił. Dobra, ten, ten, ten gość się przydał, nie? Tracker. No Twigri jest po prostu impostorem. Jelo, no co? Leżysz, człowieku, nie macie, no. Ech, jest. Wygrana chyba. No po pewno, bo tamten nie miał jak zabić, więc mamy go. Pięknie. Super, poszło. No i mamy gościa. Nie macie gościu, nie ma. Piękna wygrana, bardzo ładna. Boom, idealnie. Dobra, startujemy. dziesięć osób jest full. Wcześniej było dziewięć. Może tym razem się uda jakąś fajną rolę. Jestem impostorem w końcu lecimy z Blaze Magic i jestem dokładnie shapeshifterem, okej. Mogę się kogoś zamienić, tak? No dobrze, no to git, lecimy. Ile zadań? Masakra, no dobra, lecimy. No, robię sobie tego rzeczy. Karta zrobiona, pięknie. Pyk, upload. Dobra, zgasły światła. Jestem Rainpenterem. Dobra. Było osiągnięcie, mój, żeby zdobyć pierwszy kill i jeszcze byłem Rainpeterem, to w ogóle. Dobra, może coś pomyślał.
Nie no, mój już impostor zginął.
No to fajnie. No super jesteś impostorze. Dzięki bardzo. Ale zdobyłem, widzowie, osiągnięcie, żeby zdobyć swojego pierwszego killa. No i mi się udało na szczęście. Więc bardzo dobrze. Ale to jest najlepsze, że kurczę. To, to jest już trzeci odcinek z Among Usa, a, a ja jestem dopiero pierwszy raz impostorem. Więc ja, ja nie wiem, no. Trochę szkoda, nie? No ale no trudno, niech będzie.
Kto napisał Remprenti? No nie wiem. W sumie ja jestem impostorem, więc ja muszę, muszę po prostu zaufać mu, więc głosuję. <laughs> Nie był dobrze. Na razie nam się wykruszają tutaj. Dobrze, więc tak, na razie lecimy tutaj kabelki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zrobione. Pięknie. Kabelki. Bęcik. Wychodzimy. Dobrze, kolejny przycisk został wezwany. To! Nie, nie, co jest? Jak mnie oskarżyła, ty, patrz. No, co ty robisz? Dobra, jest niebezpiecznie, muszę kogoś pozabijać. Tutaj muszę kogoś zmienić i pozabijać. Dobrze, więc teraz tak, co by tu... Dobra. Musimy porobić trochę. Tutaj pyk. Tu. Pum, pum, pum. Dobrze, i teraz tak. Muszę ich pozabijać trochę, więc teraz tak. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I sześć. I siedem. Osiem. Dziewięć. I dziesięć. Patrzmy, coś jest. Trzy osoby są w elektryku, okej. Czemu oni są w elektryku wszyscy? To ja nie wiem. Okej. Niech będzie. Dzień dobry. Pum, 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 pum. Oni mają daleko do tasków, więc luz jest tak naprawdę z taskami. Tu nie idzie? Nie wiem, ale się schowam. Okej. Dobra, trzeba naprawić, dawajcie. Okej. Nie wiem, czy to się uda, ale zobaczymy, no. Where, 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 where? To no tak chyba. To ten Dylan? O, o kurde, ty. Ej. O kurczę, co jest? O ja. Każdy na... Oj, każdy na kogoś innego. Okej. No to chyba mam wygraną w kieszeni. W takim razie. Patrz, jest przy przycisku. Ale ja zrobię takie coś. Wtedy nie może. Dzień dobry. O nie, ej. O nie, ej. pięć sekund, dawaj szybko, szybko, nie! trzy, dwa, jeden, szybko! Jest! Zabiłem. Jest! Jest! Wygrana! Pięknie, super. Wygraliśmy. Co to były za emocje? Szósty level. No i superancki. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. No i to było na tyle. Patrzeć nara.